Witajcie w nowym filmie. Jak pamiętacie, w ostatnim vlogu malowałem fronty meblowe, które przywieźliśmy z przyczepy. Tutaj wszystkie są ustawione w pokoju. Wszystko już wyschło. Mam trzy warstwy wszędzie nałożone. Zobaczcie, tak to wi- wygląda. I powiem Wam, że ta farba na trzy razy pokryła te fronty wręcz idealnie. Tutaj jest lekko przykurzone, bo to już leży parę dni. Ale nic nie przebija. Wszystko jest równomiernie przykryte. I wydaje mi się, że ta warstwa będzie dość gruba i odporna na różne uszkodzenia, tak jak pisał producent tej farby, więc będziemy to na pewno testować. Będziemy tą przyczepką jeździć. Ale dzisiaj będzie kolejny etap prac przy tych frontach, bo będę zajmował się uchwytami. Tutaj były uchwyty takie srebrne i tu były klikacze. Teraz Wam pokażę, jak to było. Tutaj miałem takie klikacze srebrne, no ale to nie będzie za bardzo pasować do tych frontów. A tutaj mam rączki w tym samym kolorze co te klikacze. I postanowiliśmy, że odmłodzimy jeszcze bardziej te fronty i te klikacze, które mamy tutaj srebrne, będziemy malować na czarno, a rączki będziemy wymieniać na skórzane. Ale powiem Wam, że szukałem w internecie, na forach, na różnych grupach, żeby kupić same te gałki i tą rozetkę czarną i nikt, praktycznie nikt nie miał, albo jak osoby miały i oferowały mi jakieś, to były pojedyncze sztuki, więc trochę nie za bardzo chciałem tak zrobić, ponieważ musiałbym potem szukać i kombinować reszty, a tu będę potrzebował, jak dobrze pamiętam, sześć klikaczy czy siedem i sześć tych rączek. Więc postanowiłem, że pomaluję te klikacze czarnym sprayem, który kupiłem ostatnio w Action. Zaraz Wam pokażę, jaki to spray i jak to będę robił. A te rączki, tak jak mówiłem wcześniej, będziemy robić skórzane, ale też tu jest taki manewr, że te rączki ogólnie są według mnie no, dość drogie. Teraz Wam pokażę przykładowe ceny. Właśnie tutaj mamy Allegro i te rączki są przeważnie od siedemnastu złotych, szesnaście w tych granicach, a nawet w Castoramie ostatnio byłem, są po dwadzieścia pięć złotych. I stwierdziłem, że jest to cena no dość duża za kawałek skóry, a przeliczając na sześć sztuk to wychodzi około stu pięćdziesięciu złotych, stu dwudziestu złotych za całość. Więc długo myślałem, jakby to zrobić i postanowiłem, znalazłem na Allegro pana, który sprzedaje po prostu skórę na metry i taka skóra jest oferowana o długości stu czterdziestu centymetrów, szerokość dwadzieścia milimetrów i panią sprzedaje za trzydzieści pięć złotych. I taką skórę zamówiłem, ja już ją mam, zaraz Wam ją pokażę. I do tego jeszcze u tego samego pana kupiłem metalowy wybijak, dziurkacz sześć milimetrów, którym będę robił te otwory, żeby przepuścić śrubę w tych uchwytach.
I w sumie mnie to wyniosło, ten dziurkacz z tym pasem czterdzieści jeden pięćdziesiąt za metr czterdzieści, więc, więc myślę, że mogę około dziesięciu sztuk zrobić z tego pasa. Jedna sztuka samego pasa wychodzi mi już trzy pięćdziesiąt, więc to jest duża różnica między gotowym. I do tego jeszcze kupiłem w obi, tu już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Tu mam ten pas, zobaczcie. On wygląda w ten sposób. Ja już tu próbowałem przebijać, jakby to wyglądało. Ten dziurkacz robi takie dziury. No i tu jest sto czterdzieści centymetrów tego pasa. Wybraliśmy kolor brązowy, który ogólnie też jest bardzo ciężko dostać. A tutaj kupiłem śruby, które będę przepuszczał przez ten otwór i będę w ten sposób mocował do frontów. A za śrubę zapłaciłem trzy pięćdziesiąt, więc tak naprawdę całość, już Wam tu zaraz pokażę. I tak naprawdę całość, ten pas trzydzieści pięć złotych, dodać trzy pięćdziesiąt za te śruby, to wychodzi trzydzieści osiem pięćdziesiąt. Zrobię z tego dziesięć sztuk, więc dziesięć, więc jedna sztuka wychodzi mi około czterech złotych, więc za sześć sztuk tych uchwytów, które będę tutaj potrzebował, wydam około dwudziestu pięciu, no myślę, że do maksymalnie trzydzieści złotych. A tak jak wcześniej Wam mówiłem, za te oryginalne, czy oryginalne, te gotowe sztuki, które na przykład są w Castoramie lub na Allegro, wydałbym około stu paru złotych, więc jakąś stówkę na pewno mam ponad w kieszeni. No i zobaczcie, mam tu wszystkie narzędzia, miarki, młotki, tu jest ten przebijak, który pokazywałem Wam na Allegro, gdzie kupiłem go z tym pasem. Tu mamy ten pas i tu mam jeszcze dłuto. Jest to dłuto do drewna, takie półokrągłe, typu jakby C. I tym dłutem będę chciał tutaj te końcówki nie robić na prosto przy tych uchwytach, tylko będę to zaokrąglał, więc będę tym dłutem tutaj przymierzał w ten sposób i myślę, że takie półokrągłe będą bardziej estetyczne, będzie to lepiej wyglądać. Więc ja się biorę za zrobienie pierwszego półokręgu i zobaczymy, jak to w ogóle będzie nam wychodzić. Tu mam deskę taką do krojenia drewnianą. Mam nadzieję, że to w miarę będzie jakoś amortyzować i to będzie fajnie się robić. Więc zaczynamy. Biorę pierwszą przymiarkę, robię do tego pasa. Tutaj będę chciał w miarę fajnie i równo to odmierzyć. Zobaczymy, czy to nam się uda i czy będzie to wyglądać jakoś. Więc pierwsze uderzenia. Widzicie, nie za bardzo chcę to puścić. Zobaczymy jeszcze raz.
O. No i mamy. Zobaczcie. Tak to ucięło. Tutaj zostają takie jakby rogi. Tu nie do końca złapało, więc myślę, że to będę musiał jakoś podciąć nożykiem. Z tej strony ten róg tutaj, który widzicie, zrobimy na prosto. Tak jak idzie linia od dłuta. Nawet się to fajnie ucięło. No i teraz będziemy ucinać z drugiej strony. Czekajcie. To urwę. A tu dotnę. No i tak to wyszło. Zobaczcie. Półokrąg jest. Może to nie jest w stu procentach taki idealny jak fabryka, ale dość ciekawie. Więc teraz odmierzę tutaj od tej krawędzi około centymetra i wybijakiem zrobię dziurę na śrubę. Więc teraz biorę markera. Odmierzam ten centymetr, co Wam mówiłem, tak około. Zaznaczę to kropką w ten sposób. I teraz wybijakiem będę chciał tutaj po środku odznaczyć i wyciąć tą dziurę. Więc myślę, że tu jest środek. Mi tak od góry się, tak mi się wydaje od góry. No i uderzamy. Zobaczymy, jak to będzie szło. No, powoli zaczyna to przebijać. Gdzie tu się odkształca. Ale jeszcze muszę uderzyć z dwa razy. O. I widzicie, teraz wyszło. Teraz musimy to wyjąć. Tylko że to coś nie za bardzo chce wyjść. Czekajcie. Poruszam tym może, trochę rozruszam. I się uda. No, trzyma mocno, powiem wam. O, i wyszło. I zobaczcie, taka dziura. Wybijak fajnie robi te dziury. Tutaj wprasowywuje do środka tą skórę, nie strzępi jej. Więc powiem wam, że dość ciekawy efekt. A tu trzeba teraz... Zastanawiałem się właśnie, po co jest to wycięcie, ale to chyba do wyciągania tych końcówek. Więc ja to wypchnę nożem.
O. I takie coś zostaje. Że ja teraz odmierzam drugą stronę. Myślę, że tak około czternastu centymetrów trzeba na, na ten rozstaw nasz uchwytów zrobić. Tak mierzyłem te gotowe, co były w obi. Miały około czternastu do trzynastu centymetrów. My zrobimy trochę większe, żeby łatwiej można było rękę wsadzać. Więc odmierzam teraz czternaście. Wybijam, wycinam tym dłutem z drugiej strony i będziemy wybijać. Tak jak mówiłem, odmierzamy czternaście centymetrów. Wiadomo, że to nie każda, nie każdy uchwyt będzie w stu procentach idealnie równy, ale będą bardzo zbliżone do siebie. czternaście centymetrów po środku. Tutaj czternaście zaznaczam taką delikatną kropeczką. No i robimy znowu to samo. Dłuto, tylko tym razem w drugą stronę. Właśnie ważne, żeby tu się nie pomylić. No i wybijamy. Tylko poczekajcie, muszę tu równo ustawić, bo tu coś krzywo jest. W ten sposób. I tniemy. O. I zobaczcie, i ta sama historia. Te rogi muszę obciąć nożykiem. Z drugiej strony. I praktycznie mamy gotowe. Tutaj jeszcze z drugiej strony przeniosę to, tą dziurkę, też centymetr. I będziemy przymierzać do szafki. No i zobaczcie, mam już uchwyt gotowy. Tak on się prezentuje. Powiem Wam, że no według mnie jest całkiem spoko. Teraz muszę dorobić te śruby. Znaczy może nie tyle dorobić, co przymierzę. I zobaczę, jak to się będzie prezentować. Ogólnie super to wyszło. No tutaj mam te śruby z tymi główkami okrągłymi. No i zobaczymy. I coś takiego się to będzie prezentować. Więc myślę, że jest bardzo zbliżone do oryginału. I z drugiej strony to samo. I będziemy przykręcać do tego frontu. Tylko że na pewno, jak już tutaj wcześniej przymierzałem te śruby, będę musiał rozwiercić delikatnie te dziury, bo te śruby są delikatnie większe. One są chyba piątki, a tu mi się wydaje, że jest cztery albo trzy.
Wkładamy od góry pasek. Z jednej strony, tak śruba z drugiej strony. Coś nie chce nam przejść. Dobra. Od spodu dam podkładki. Nakręteczka. No i teraz druga strona to samo. No i tak się prezentuje pierwszy front z uchwytem. Zobaczcie. Tu jest taki otwór około dwóch centymetrów. Z drugiej strony wystają te śruby, ale to myślę, żeby je obciąć kątówką. Ale to już będę potem się zastanawiał. No i fronty będą wyglądać w ten sposób. Więc możecie ocenić teraz sami, czy jest efekt. Tu może bardziej pod światło Wam pokażę. A może jakieś zdjęcie dla porównania Wam wkleję, jak wyglądały przed malowaniem. I tak wygląda ten uchwyt. Więc myślę, że dwadzieścia pięć złotych czy siedemnaście, gdzie najtaniej znalazłem, a moje wykonanie jest w stu procentach praktycznie idealne. I koszt takiego uchwytu około czterech złotych. Więc około trzynastu do dwudziestu złotych mam w kieszeni na jednym froncie. A jak mówiłem Wam wcześniej, mam sześć, więc robi to już niemałą sumkę. Także ja się biorę do zrobienia pozostałych pięciu i może Wam pokażę już efekt finalny, jak będę miał zrobione pięć gotowych frontów. No i zobaczcie, kto tu przyszedł. Przyszedł do mnie Miłosz. Cześć Miłosz.
Cześć.
Miłosz rozkręca mi tutaj śruby. Wcześniej skręcał mi dwa dni temu, jak kupowałem, żeby mi się nie pogubiły, a teraz mi pomaga i wszystko mi przygotowywuje, rozkręca, nie?
Tak.
A ja tutaj będę wiercił. Zostało mi jeszcze cztery fronty do zrobienia. Tu mam już dwa gotowe. Także my z Miłoszem pracujemy. No i mam gotowe te wszystkie już szafeczki. Zobaczcie, tak to wyszło. Myślę, że efekt dość ciekawy. Dość tani według mnie. Podoba Wam się, dzieci? Mam, bo mamy i Michasie.
Tak. Tak.
Michasia książkę czyta. Co ciekawego czytasz? Co za książka?
Oglądam.
Litery.
Tak.
To sobie oglądajcie. A resztę tych uchwytów, które mam tutaj, będę robił już jutro, bo dzisiaj jest dość późno, jest już ciemno. Także widzimy się w kolejnym dniu.
Cześć kochani, mam do Was y, ogromną prośbę. Jest potrzebna pomoc dla małej czteroletniej Igi Czekalskiej, która y, choruje na chorobę S M A. Jest to rdzeniowy zanik mięśni. Mm, Igusia jest w sytuacji krytycznej, ponieważ coraz bardziej słabnie. Kwota do zebrania jest niewyobrażalnie duża. Potrzeba jeszcze prawie pięć milionów złotych, więc chcielibyśmy Was prosić, żebyście jak tylko możecie to y, wspomogli Igusie. Czy tutaj, czy, czy na Facebooku są różne zbiórki, y, inne też formy pomocy. Naprawdę będzie to dla niej bardzo duża pomoc. No, dużo ludzi pomaga, ale idzie to no, powolutku. Jeżeli chcielibyście pomóc, to bardzo Was zachęcamy do tego i będzie to najpiękniejszy gest, jaki możecie dla niej zrobić.
Dziękuję pani doktor i paniom pielęgniarkom, że mną się opiekowały. Bardzo prosiły o pomoc.